Hej ludzie, Pedro. Jest tutaj. Pedar, znaczy Pedar, nie Pedro. Co tam ludzie nasza znowu? Ciężka skrzynia. Łuk runiczny. Pszeniczny.
Close enough to touch.
Hej, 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 hej ludzie. Wiem, że się powtarzam, wiem, że to tak jest grobowiec Akaszy. Akaszy tutaj daleko, daleko, daleko. Za, za Xardasem trzeba pobiec, y, zsunąć się, potem obóz y, goblinów, potem orków, potem Akasza, potem w bok Akaszy, potem i mamy ciężką skrzynię. <clears throat> Co mamy? Wielki Inkwizytor. Duży oręż. Trzy. Telekineza, przywołanie ognisko miecza, wino, moneta, srebrny kielich i sztaba magicznej rudy. Oczywiście bierzemy i sprawdzamy, czy mamy to, bo zauważyłem, że nie, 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 nie pokazuje. Skubany nie pokazuje tego, co trzeba. Wielki Inkwizytor. Nie wiem, jak to jest zbugowane, te, otwieranie tych, tych, ale się jest zbugowane <laughs> ostro. Co rozwaliły. A, jeszcze walczą. <laughs> No, walczą. Ciekawe, kto wygra. Kto obstawia się, że wygra. <laughs> To była czterdziesta pierwsza skrzynia. Jeszcze siedem. Nie wiem, o co chodzi z tym, z tym runiczny piedestał. Nie wiem, o co tu chodzi. No to jest runi... Wyjdę wam pokażę, gdzie to jest. No to jest... Akasza chyba każdy zna, wie, wie gdzie jest Akasza. Teraz spróbujemy nawalać.
Tu są te szamani, więc nie będę ich ruszał. Tu gdzieś jest też yy, ta, no. Tu można się zsunąć, tam wyjść, tam gdzie byłem wcześniej. Papa. Hej ludzie, kolejna skrzynia. Daleko, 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 daleko. Teraz, żeby nie pomylić to co jest w chacie Tjalf. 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 Mamy kuszę bojową. Ty, klan Młota to w ogóle się nie... Nie, nie... Kusza bojowa. Dzięki wszystkim, łapka jak zwykle i pa pa. A, znalazłem w klanie Młota Ingvara.
Dobry ci radę.
Mamy moc przodków.
Tylko przestań się obijać.
Przemianę w krwiopijcy, leczenie. Dwa, trzy wytrychy. O, to się przyda. Ingvar sobie śpi tutaj. To jest trochę fajnie uk- ukryte.
Człowieku, czego chcesz?
Trzeba wejść
Lepiej się nie wtrącaj.
do, do tego, do...
Gdyby to było takie łatwe, z tego będzie jeszcze więcej.
Chyba każdy Steinar, każdy zna to, więc do Steinara bierzemy tak.
Ale nie zabij się. Tylko przestań się obijać. Czemu nie?
Jest chatka. Zakręcamy. Tu jest kowadło. I mamy
Człowieku, czego chcesz?
Ingvara. Pa, pa. I dwie skrzynie ostatnie, bez problemów. Tu mamy łuk demoniczny. Mistrz łucznictwa trzeba mieć. Ostry bełt, przywołanie ognistego miecza, fala płomieni, mikstura lecznicza i moneta.
I następna jest tutaj. Topór berserkera. Strzała, amulet, wino i jabłko. Bierzemy. Pa, pa. A to gdzie to jest? Ka- Kalana w klanie ognia. No więc bierzemy do góry. Słychać kucie kowadła, no to każdy po dźwięku znajdzie. Dobra. Pa, pa. Hej, znowu. <clears throat> Jak zdobyć ten... E, to jest e, tutaj. W obozie orków. Nikt nie podaje, gdzie to jest.
Twój honor, twoja decyzja. W końcu wszyscy się poddadzą.
Mamy. Kraszmora. Dwie, zostały dwie w jaskiniach z szkieletami, z zombikami, z wszystkim.
Zastanawiasz.
Dokładnie z wszystkim jest. Weźmiemy.
Musimy uderzyć na
To jest tutaj. Obrócę się jeszcze.
co czeka.
To jest tutaj. Nikt mnie nie widzi. <laughs>
To samo.
Stały dwie skrzynie.
Tak właśnie myślałem.
Jeszcze sprawdzę, czy wszystko wziąłem. Wziąłem. Kraszmora został Gniew Innosa i, i coś tam, nie wiem. Kusza śmierci czy czegoś tam.
Zobaczymy, co się stanie.
Tak. I żeby było, że się teleportuje oficjalnie. <laughs> Jestem. <laughs> Zapisujemy. O ludzie, ciężka robota, ciężka orka.